Pozytywnym sensie, a ja już proszę w takiej kolejności, by były one wręczane. To tradycja błażowska, zatem z pokłonem ją uszanujmy, z dostojeństwem przyjmijmy, no i cieszmy się z tego zaszczytu w postaci instytucji i person, które będą obdarowywane tym. Koło Gospodyń Wiejskich Kąkolówka wręcza wieniec dla Urzędu Marszałkowskiego w Rzeszowie. A zatem pana wicemarszałka Stanisława Kruczka bardzo prosimy dla całej instancji zarządzającej naszym województwem. Piękne młode dziewczyny w regionalnych strojach, do tego jeszcze chleb i koszyk i dwaj fajermani z Kąkolówki niosą wieniec w kształcie serca z figurą Maryi. Wszystko to przybrane i mirtem, i zielonością, a przede wszystkim takimi tętniącymi kłosami, które stanowią obrys tego serca. Dół wieńca jest przepełniony zielem, kwiatami, tym, co już niebawem złota polska jesień nam tu przybarwi, a zatem pełna tradycja. Bardzo prosimy, będzie pewnie ośpiewany albo omówiony.
W naszej pięknej gminie nadchodzą dożynki, więc nasz sołtys mówi, trzeba wieniec uwić, kochane dziewczynki. Trzeba to pamiętać i powtarzać stale, że w tym naszym kole gospo się jak lale. My zdolne kobitki razem się zebrały i wieniec uwiły z tego, co my miały. W zaproszeniu naszym pięknie napisali, że my swe plony marszałkowi dali. Nasz panie marszałku, gościu honorowy, przyjmij od nas ten wieniec dożynkowy. Służyła nam, panie, Twa opieka Boże. Dajemy dziś gościom polne kwiaty, zboże. A wy, mili państwo, byście o nas pamiętali i w waszym urzędzie chleba skosztowali. Chleba z kąkolówki, samej żytnej mączki, co go wyrobiły nasze sprytne rączki. Nasz panie marszałku, z naszej ziemi rodem, ty na Jasnej Górze wraz z całym narodem. Prosiłeś Maryję, by te nasze żniwa były urodzajne. Niech się ludzie cieszą, szedłeś do Mateńki aż 10 dni pieszo. Wszystko, co dziś mamy, składamy w Twe ręce i serca prosimy, Ty pamiętaj o nas w modlitwie i w pracy, bo wieś Kąkolówka też Twoi rodacy.
Jeszcze owacja. Panie marszałku, proszę pozować do zdjęcia, bo to zdjęcie w annałach urzędowych i rodzinnych będzie pamiątką nie lada. To kwiat białogłowski Kąkolówki. Dziewczyny jak z żurnala, a wszystkie na ludowo ubrane, choć u fryzjera każda była, tremę miała i tu dziś uśmiechami szeroko nam tu promieniują.
Ja oczywiście serdecznie dziękuję, szczególnie za ten bochen chleba, który za chwilę odbiorę. Oczywiście piękny wieniec będzie jeszcze godnie reprezentował naszą gminę, a szczególnie miejscowość Kąkolówka w Urzędzie Marszałkowskim. Wspomniane pielgrzymowanie na Jasną Górę jest za sprawą również księdza dyrektora pielgrzymki przemyskiej, księdza Jacka Rawskiego, i w tym roku wyjątkowo pielgrzymowało ponad 200 pielgrzymów. Wielu pielgrzymów było z tej parafii, z parafii dekanatów błażowskich, z parafii z Futomy i rzeczywiście całą drogę idąc przez pola w lipcu jeszcze zboże dojrzewa, chociaż w tym roku ze względu na temperaturę już w niektórych miejscach zboże było wykoszone, ale modlimy się właśnie o to, żeby też i Matka Najświętsza błogosławiła, żeby wstawiała się do Pana Boga za rolników również ziemi błażowskiej. Serdecznie dziękuję, jestem niezwykle wzruszony za ten piękny bochen chleba, jeszcze wyjątkowo pieczony na piecu w naszych miejscowościach przez nasze mamy, a dobrze, że to też i młode gospodynie przejmują właśnie, bo nie jest wcale łatwo taki chleb upiec, a wiem coś o tym, mama od 60 lat w każdą sobotę piecze chleb na piecu. Jest to duży wysiłek również dla całej rodziny, żeby ten chleb, ale ten smak jest niezapomniany. Serdecznie paniom dziękuję za ten piękny wieniec i bochenek chleba. Oczywiście w Urzędzie Marszałkowskim też będziemy się starali, żeby dzielić ten bochen chleba tak, żeby również i gmina Błażowa z tego miała korzyść. Dziękuję bardzo.
Tak, te brawa to dla pań z Koła Gospodyń Wiejskich w Kąkolówce. Prosimy, bo będzie w kolejce pewnie następna grupa wieńcowa. Kordialne jeszcze podziękowania pana marszałka. Nie wstydźmy się tych wzruszających chwil, niech one będą. No i w rewanżu kosz tak z zezem podpatrywałem, tam jest i krople sercowe, i dla mężów, i dla rolników, i dla pań łakocie dużo bogato tam jest nawtykane.
Ej, wysoko na niebie gwiazdeczki migają, gwiazdeczki migają. Jeszcze moje oczka, jeszcze moje oczka kochania nie znają. Jeszcze moje oczka, jeszcze moje oczka kochania nie znają. Ej, kochania nie znają, lecz nimi Lecz nimi mrugają, bo same nie wiedzą, bo same nie wiedzą, kogo kochać mają. Bo same nie wiedzą, bo same nie wiedzą, kogo kochać mają. Ej, kochania nie znają i żadnego chłopca, i żadnego chłopca. Pójdę spać do domu, pójdę spać do domu, bo już ciemna nocka. Pójdę spać do domu, pójdę spać do domu, bo już ciemna nocka. Wieś ich konisiu, wieś, przez tę zieloną wieś, przez góry doliny, przez góry doliny do ładnej dziewczyny. Przez góry doliny, przez góry doliny do ładnej dziewczyny. Wieś i konisiu, wieś, niech się wózek toczy. Nie zajadą we dnie, nie zajadą we dnie, to zajadą w nocy. Nie zajadą we dnie, nie zajadą we dnie, to zajadą w nocy. A jak przyjechali do ładnej dziewczyny, zarżał konik kary, zarżał konik kary przy pustej drabinie. Zarżał konik kary, zarżał konik kary przy pustej drabinie. Zagrajcie, zagrajcie, skrzypeczki z jawora, to se potańcuje, to se potańcuje dziewczyna ze dwora. To se potańcuje, to se potańcuje dziewczyna ze dwora.
Jak szedł na granie, powiedziałem mamie: mamusiu kochana, mamusiu kochana, nie wrócę do rana. Mamusiu kochana, mamusiu kochana, nie wrócę do rana. Nikt nie wie, nikt nie wie, gdzie ścieżyna bierze. Prosto do gaika nad brzegiem strumyka, tam maluba czeka. Prosto do gaika nad brzegiem strumyka, tam maluba czeka. I czeka, i czeka, oczka wypatruje, a josę na graniu, a josę na graniu z innymi tańcuje. A josę na graniu, a josę na graniu z innymi tańcuje.